Mister Prime Minister.
Mister President.
It's our debut duet.
Duet.
Yeah, it's like I'm Doctor Dre and you're Eminem, and we're taking that stage for the first time together.
I'm Eminem.
What's that?
That comedy kid.
Stop the beat a minute. I got something to say.
Oh, shit.
What's the difference between me and you? Hold on! You talk a good one, but you don't do what you're supposed to do. What you're supposed to do.
We're about to get our asses kicked. Man, read the room.
A lot of people want you dead. My mission is to deliver you to the most secure location on this continent.
Hey, where's your backup?
There is no backup.
Who's the action hero now?
Co się stanie, gdy prezydent U S A i premier Wielkiej Brytanii zostaną wpakowani w międzynarodowy spisek, a potem będą musieli razem ocalić świat? Powstanie całkiem niezła komedia akcji. W filmie Sojusznicy John Cena gra prezydenta, który wygląda, jakby właśnie wrócił z siłowni, a Idris Elba premiera, który w garniturze jest groźniejszy niż większość złoczyńców w Bondzie. Obaj nie cierpią się wzajemnie okropnie, ale wiadomo, jak Hollywood mówi, wspólna misja, to znaczy, że zaraz będą razem spadać z samolotu, rozbrajać bomby, no i oczywiście kłócić się o herbatę. Fabuła to klasyczne kino akcji, więc mamy dodatek terrorystów, zdrady i mamy panią, panią wiceprezydent, która ma więcej ambicji niż rozumu. A wszystko to okraszone wybuchami, pościgami i rozmowami o współpracy międzynarodowej, jak z podręcznika NATO dla opornych. Jest tu trochę głupoty, trochę pastiżu, polityki, ale działa to całkiem nieźle. O ile nie szukasz w tym filmie logiki, tylko rozrywki. Jeśli myślałeś, że prezydent i agent specjalny nie mogą razem ratować świata w stylu zabójczej broni, to sojusznicy szybko wyprowadzą cię z tego błędu. Chemia między bohaterami działa, dialogi iskrzą, a pięści lądują tam, gdzie trzeba. Najczęściej oczywiście w twarz przeciwnika. Fabuła? Międzynarodowe zagrożenie, tajna misja i oczywiście polityczna intryga, która rozwiązuje się nie przez negocjacje, ale przez granaty. Wszystko podane jest z humorem, wyraźnym mrugnięciem do widza i z tempem, które nie daje chwili na ziewnięcie. Reżyser nie udaje, że robi poważne kino. To rozrywka w czystej postaci. Popcorn, szybkie cięcia, pościgi helikopterami i prezydent, który wie, jak korzystać z broni automatycznej. Czy warto? Jeśli lubisz kino akcji, które nie traktuje ciebie zbyt na serio, jak najbardziej. A jeśli nie, no to obejrzyj to dla samej sceny, w której prezydent wskakuje do pomieszczenia przez okno.